Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Relacja z Pyrkonu miała przybrać w tym roku taką samą formę jak w zeszłym, ale niestety się pochorowałem przed wyjazdem i nie byłem w stanie wykrzesać z siebie takiego entuzjazmu, jaki był potrzebny przy kręceniu relacji z pierwszej ręki, więc wspominki z Pyrkonu będą w formie takich właśnie wspominek z perspektywy 2 tygodni, które już od tego festiwalu upłynęły. Kilka rzeczy zostało poprawionych na plus, kilka rzeczy nadal mi w tym roku doskwierało. Były oczywiście wpadki zależne od organizatorów i od nich zupełnie niezależne. O wszystkim powiemy sobie na przestrzeni najbliższych kilku minut. Po pierwsze muszę pochwalić organizatorów za rozwiązanie problemu preakredytacji. W tym roku można było kupić 3-dniowy bilet z kilkutygodniowym, kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, między innymi w Empikach i z takim wydrukowanym biletem, na którym był kod kreskowy, wystarczyło potem tylko podejść do bramek. Bramki nas wpuszczały na teren festiwalu, oczywiście trzeba było się wcześniej przepchnąć przez morze ludzi, ale przepchnięcie się przez morze ludzi zajmowało 15 minut zamiast półtorej godziny. Jak już przeszliśmy przez bramki, trzeba było ten bilet wymienić na właściwy taki welcome pack, na taką torbę ze wszystkim, co było wam teoretycznie potrzebne na festiwalu. I to się już odbywało na terenie festiwalu, w środku, wewnątrz tych wszystkich murów i bram, więc nie trzeba było stać na ulicy w bardzo ruchliwym miejscu, bo targi poznańskie stoją przy głównej ulicy, przy ulicy bodajże Głogowskiej, jadącej wzdłuż dworca, więc za to ogromny plus. Bezpieczeństwo w miarę możliwości zostało podwyższone. Później oczywiście wymiana tego biletu na identyfikator, program imprezy i tak dalej. To podobno już zajmowało około 2 do 2,5 godziny, zwłaszcza pierwszego dnia, zaraz po otwarciu bramek. Ja tego nie jestem w stanie potwierdzić, ponieważ my w piątek dotarliśmy na festiwal dopiero około godziny 16, bo dopiero po 17 zaczynały się pierwsze rzeczy, które nas interesowały. I z naszej perspektywy wejście przez pierwsze bramki zajęło jakieś 10 minut, a potem wymiana tego w okienku w budynku piątym bodajże zajęło dosłownie sekundę. Nie było totalnie żadnej kolejki. Podchodziło się do okienka, oddawało się bilet, dostawało się całą resztę ekstra. Ja jestem bardzo z tego zadowolony. Mam natomiast kilka problemów z zawartością tej paczuszki, którą dostawaliśmy w zamian za ten zakupiony wcześniej bilet. W tej paczce znajdowała się pamiątkowa kostka, czyli standardowo, tak jak już od jakiegoś czasu na Pyrkonie, identyfikator rzecz jasna, jakieś tam książeczki z kodami zniżkowymi do sklepów znajdujących się na terenie festiwalu i też na zewnątrz, i program imprezy w formie takiego po prostu terminarza w formacie A4. Mieliśmy tam tabelkę z godzinami, datami i nazwami atrakcji tylko i wyłącznie. Żeby sprawdzić opis atrakcji, trzeba było albo wejść na stronę internetową wydarzenia i tam sobie te wszystkie opisy można było przeczytać, albo trzeba było ściągnąć aplikację mobilną, która nie była oficjalną aplikacją Pyrkonu. Jest to jakaś tam ogólna taka aplikacja służąca do ułatwienia właśnie nawigacji w takich dużych imprezach masowych. To, czego mi zabrakło, to jest taki prosty jeszcze dodatkowy informator w formie książeczki, jak dostaliśmy na przykład w zeszłym roku na Polconie. I w takim informatorze, który dostawaliśmy dodatkowo, oprócz jeszcze takiej zwykłej tabelki, można było się zapoznać z opisami wszystkich tych atrakcji. Klaudyna twierdzi, że w zeszłym roku na Pyrkonie też taka książeczka była. Ja nie jestem w stanie tego przypomnieć, więc wam tego nie obiecam. Polcon zrobił to w związku z tym znacznie lepiej w zeszłym roku niż Pyrkon w roku tym. Z aplikacją dodatkowo był jeszcze taki problem, że o ile była oczywiście możliwość dodawania wybranych przez siebie atrakcji do jakiegoś tam swojego kalendarza czy agendy, jak to tam się nazywało. Cicho, Szarusiu. Dopiero jadłeś. Nie kłam. Szaruś! Po dodaniu kilku czy kilkunastu pierwszych atrakcji, jakie chciałem zaliczyć, wszystkie z mojej agendy po prostu wyparowały. Zniknęły, poleciały gdzieś w kosmos. Zostałem z pustą aplikacją. Na szczęście była też możliwość wyeksportowania tych swoich ulubionych atrakcji do kalendarza Google, więc z tej opcji od tamtego momentu już korzystałem i to już działało niezawodnie. Natomiast tak czy inaczej brakowało mi opcji właśnie sprawdzenia sobie na szybko opisu jakiejś atrakcji, której tytuł wydawał mi się intrygujący, ale chciałem wiedzieć coś więcej na temat prowadzącego, na temat ogólnie tematu tej atrakcji. Nie miałem takiej możliwości, bo zasięg 3G na terenie obiektu ssał niesamowicie, w związku z tym, że było tam w porywach do 30 tysięcy osób i prawdopodobnie po prostu przekaźniki nie wyrabiały. Nie byłem w stanie aplikacji na terenie festiwalu odpalić. Korzystałem z niej tak naprawdę tylko i wyłącznie w domu, więc trochę się to mijało z celem. W związku z tym, jeżeli jakakolwiek osoba decyzyjna z Pyrkonu to ogląda, proszę Was, zróbcie taki właśnie dodatkowy książeczkowy informator w przyszłym roku, bo niesamowicie to ułatwia sprawę przy takim analogowym, powiedzmy, offline'owym sprawdzaniu programu imprezy. Jeżeli to jest jakiś koszt, to po prostu zróbcie to dokładnie tak jak Polcon i wydrukujcie w środku jakieś reklamy. Ja wiem, że na Pyrkonie jest znacznie więcej atrakcji niż na zeszłorocznym Polconie, gdzie była ich, nie wiem, może 1/3 tego, co Pyrkon oferował. Ale nawet na tak ogromny festiwal jak Fringe w Edynburgu, gdzie atrakcje po prostu odbywają się przez cały miesiąc w 200 różnych punktach miasta i informator wygląda jak książka telefoniczna, da się wydrukować taki informator i rozdają go nawet za darmo, dzięki temu, że w środku są reklamy, więc naprawdę ogarnijcie się, to jest fantastyczna sprawa. Dobra, i zanim przejdziemy do części właściwej, czyli już samego festiwalu, odłóżmy jeszcze na bok jedną rzecz związaną pośrednio z Pyrkonem, czyli wyprzedaż w Multiversum, bo wiem, że na pewno kilka przynajmniej pytań o to będzie. Wyprzedaż Multiversum była, niestety nie na terenie samego festiwalu, ale w siedzibie Multiversum, co jest całkowicie zrozumiałe, bo w ten sposób Rafał z rodziną pozbyli się problemu dojazdu, potem powrotu, rozkładania tego stoiska, pilnowania całego tego staffu.
A sama siedziba znajdowała się jakieś 20 minut tramwajem od terenu festiwalu. W dodatku dzień otwarty rozpoczął się o godzinie 7 rano, więc w żaden sposób nie kolidowało to z uczestniczeniem w atrakcjach, za co ogromny plus. To, co wziąłem w tym roku, to kilka tomów zbiorczych w twardej oprawie Żywych Trupów. Obiecywałem sobie już od dłuższego czasu, że skompletuję w końcu Żywe Trupy od wydawnictwa Taurus. Natomiast biorąc pod uwagę to, że w niemalże tej samej cenie mogę mieć znacznie fajniejsze wydanie, znacznie fajnie wyglądające przede wszystkim na półce Żywych Trupów, stwierdziłem, że jeżeli mam zainwestować 700-800 zł w coś, co potem będzie u mnie stało latami na półkach, no to niech to chociaż wygląda fajnie. Zawsze kładę duży nacisk na wspieranie polskiego rynku komiksowego, ale tutaj niestety wydanie oryginalne amerykańskie wygrało z tym, co wydaje Taurus. Te kolorowe grzbiety po prostu mi od Taurusa nie podeszły, ale wszystkie pozostałe rzeczy staram się pilnie kupować w języku polskim, więc obiecuję poprawę. Jeżeli chodzi o zakupy na samym festiwalu, to można było dostać oczopląsu. Liczba stoisk wystawców była ogromna i nieporównywalna w żadnym stopniu z tym, co było w latach poprzednich. Kiedy pierwszy raz pojechałem na Pyrkon, całą tę halę wystawców można było obejść w tą i z powrotem bez większego problemu, bo nie było tłumów dosłownie może w 10 minut. W tym roku, pomimo załączonej do programu mapki z samej tej hali targowej, ciężko było się w tym połapać. Stoisk była po prostu masa, prawdopodobnie przekroczyli dawno już setkę tych stoisk, już prawdopodobnie idą w kierunku 200 albo 300 setek. Oprócz stoisk takich typowo handlowych były jakieś dodatkowe stoiska, gdzie można było sobie robić zdjęcia na green screenie, była alejka artystów, gdzie spotkałem Rafała Szłapę. Była też Katarzyna Niemczyk, byli ludzie z wydawnictwa Sol Invictus, więc uzupełniłem sobie brakujące zeszyty Incognito i Lisa. Była całkiem spora liczba polskich twórców komiksowych, za co ogromny plus. Fajnie, że część tej hali targowej została oddana do użytku ludziom, którzy tworzą rzeczy, a nie tylko je sprzedają. Przechodząc do części merytorycznej tego festiwalu, czyli prelekcji, spotkań z autorami, paneli dyskusyjnych itd., znów drugi rok z rzędu był ogromny problem z dostępnością sal, z dostępnością raczej miejsca na tych salach, ponieważ odkąd te prelekcje zostały przeniesione do budynku 15, na sale prelekcyjne wchodzi tylko tyle osób, ile jest miejsc siedzących, plus jakaś tam obsługa techniczna. Na salę komiksową, jeżeli dobrze policzyłem, wchodziło około 215 osób i u mnie był komplet, u Oskara był komplet, u Mrówy był komplet, u Klena był komplet kilkukrotnie. Nie byłem chyba na żadnym panelu, na którym nie trzeba było się ustawić w kolejce przynajmniej z pół godziny wcześniej, żeby mieć duże szanse na wciśnięcie się. Z tego, co mi wiadomo, to chyba na wszystkich panelach, na których byłem, spora część ludzi stojących w kolejce kilkanaście, kilkadziesiąt minut była po prostu odpowiadana z kwitkiem No bo nie byli wpuszczani do sali, kończyły się miejsca siedzące, nie można było stać wzdłuż ścian czy siedzieć na podłodze. Ja to doskonale rozumiem, wiem, że przepisy bezpieczeństwa, jakieś tam przeciwpożarowe, BHP, cokolwiek zabraniały po prostu organizatorom na wpuszczanie większej ilości osób, ale trzeba w takim razie tej sytuacji zaradzić w jakiś inny sposób. Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Krakowie wszystkie prelekcje, spotkania autorskie na swoim znacznie mniejszym festiwalu, Krakowskim Festiwalu Komiksu, po prostu nagrywa zwykłym takim webcamem HD z dodatkowym mikrofonem i wychodzi im to bardzo dobrze, więc nie rozumiem, dlaczego organizatorzy znacznie większego, kilkadziesiąt razy większego festiwalu nie mogą zrobić dokładnie tego samego. I nawet jeżeli część autorów tych prelekcji nie zgodziłaby się na publikację tego później w internecie, nawet jeżeli część tych atrakcji nie miałaby takiej samej wartości bez interakcji pomiędzy publicznością a prowadzącym, to i tak wyszłoby z tego na pewno przynajmniej ze 100 godzin do oglądania na YouTubie pomiędzy jednym Pyrkonem a następnym. Jeżeli chodzi o budynek 15, organizatorzy na szczęście wyciągnęli nauczkę z tego, co działo się na korytarzach w zeszłym roku i strefa autografów została przeniesiona piętro wyżej, tam gdzie znajduje się sala ziemi. Na korytarzu siedzieli sobie twórcy i tam kolejka, nie przeszkadzając nikomu, ciągnęła się po tych korytarzach znacznie mniej uczęszczanych, znacznie mniej potrzebnych od tego korytarza dolnego, gdzie były wszystkie te sale prelekcyjne. Więc za to ogromny plus, ale błagam Was, ogarnijcie jakieś nagrywanie tych prelekcji. Skoro mowa o budynkach, wyłączony w tym roku był z użytku najbardziej rozpoznawalny budynek całego Pyrkonu prawdopodobnie, czyli czteropak, budynki 7, 7A, 8, 8A. Więc pierwszego dnia dało się zauważyć takie lekkie zamieszanie, chaos wśród cosplayerów, którzy zwykle ustawiali się do zdjęć właśnie w tym czteropaku na samym środku, w którym tam są takie charakterystyczne schodki, jakieś tam kioski z jedzeniem. Więc cosplayerzy przez jakiś czas kręcili się bez ładu i składu po festiwalu, ale na szczęście dosyć szybko udało im się znaleźć jakiś taki nowy centralny punkt, w którym się ustawiali, można było ich przeważnie spotkać. Była to po prostu Iglica, czyli ten najwyższy budynek w samym środku festiwalu, przy samym wejściu. Więc tutaj na szczęście jakiś tam ład został dosyć szybko zaprowadzony, ale i tak strasznie mi przykro było z tego powodu, że czteropak był w tym roku wyłączony i to akurat absolutnie nie jest żadną winą organizatorów. Z tego co słyszałem, po prostu czteropak jest aktualnie w remoncie, więc po prostu nie dało się tam nic przeprowadzić. Absolutnie zrozumiałe, ale mam ogromną nadzieję, że czteropak w przyszłym roku już wróci do użytku, bo jest to strasznie wygodne, gdy mamy po prostu cztery budynki pod jednym dachem i możemy sobie sięgać po różne atrakcje w niedalekiej odległości od siebie. Kolejnymi zamkniętymi budynkami były wszystkie wejścia poza wejściem głównym od strony dworca, co mnie szczególnie zabolało, ponieważ mieliśmy wynajęte mieszkanie bardzo blisko jednego z tych wejść mniejszych, ale okazało się niestety, że musieliśmy drałować naokoło praktycznie całych targów, więc droga zajmowała nam jakieś 15 minut zamiast powiedzmy 5.
No ale rozumiem, że do obsadzenia tych dodatkowych bramek byłyby potrzebne dodatkowe osoby, więc jest to w jakimś tam stopniu uzasadnione. Duża pochwała natomiast należy się organizatorom za zwiększenie liczby punktów gastronomicznych i rozsianie ich po całym obiekcie, więc w tym roku, w przeciwieństwie do lat poprzednich, nie było to wszystko upakowane w jednej hali gastronomicznej, tylko między innymi też na przykład na tym placu głównym w samym środku stały namioty, gdzie można było kupić jakieś tam fast foody typu pizza, hamburgery, które były w smaku zaskakująco spoko. Ceny jedzenia były oczywiście festiwalowe, więc za burgera czy pizzę trzeba było zapłacić od kilkunastu do dwudziestu kilku złotych. Natomiast jeżeli komuś nie chciało się wychodzić z terenu festiwalu i szukać jakiejś knajpy albo baru mlecznego, to zjedzenie czegoś na festiwalu było wykonalne, wygodne i dosyć szybkie, bo dzięki temu, że tych punktów było wiele, kolejki były bardzo krótkie, my załatwiliśmy sobie burgera i pizzę w dosłownie 10 minut i było to nawet zjadliwe. Jestem ciekaw, jakie są wasze wrażenia po tej imprezie. Jeżeli byliście w tym roku na Pyrkonie, koniecznie dajcie znać, napiszcie chociaż kilka słów w komentarzach. Jeżeli nie załapaliście się na moją prelekcję, jest ona już wrzucona na YouTube'a, można ją obejrzeć tutaj. Prelekcja Mrówy i Oskara też została nagrana, więc możecie to obejrzeć w tym miejscu. Jeżeli macie jakiekolwiek namiary na cokolwiek innego, na jakieś inne nagrane prelekcje, też koniecznie dajcie mi proszę znać, wyślijcie mi to w wiadomości prywatnej albo w komentarzach, bo chętnie zobaczę, co mnie ominęło. Była taka duża masa atrakcji w tym roku, że ciężko było, w zasadzie niemożliwe było zaliczenie wszystkiego. Przez to, że wiele rzeczy się odbywało w tym samym czasie, ciężko się było dostać na salę. Chętnie po prostu to sobie odbiję. Z mojej strony to wszystko. Pyrkon pomimo swoich wad i niedociągnięć nadal pozostaje najważniejszym, największym i najfajniejszym festiwalem poświęconym fantastyce w Polsce, więc z pewnością będziemy się tam widzieć w kolejnych latach. A do tego czasu trzymajcie się.